Zdrada to nie pomyłka, to nie przypadek, to wybór, egoistyczna decyzja. I jeśli kiedykolwiek byłeś po tej drugiej stronie, to dobrze wiesz, że nie ma na świecie żadnego usprawiedliwienia, które miałoby sens. Musiałeś skłamać. Musiałeś się ukrywać. Zdradzić kogoś, kto ci ufał. Zdrada to nie przypadek. Nie potykasz się przecież i nie lądujesz nagle w czyichś wiadomościach, albo co gorsza w czyimś łóżku. To egoistyczne. To całkowity brak szacunku. Nie tylko wobec partnera, ale i wobec samego siebie. Tu nie chodzi o pociąg fizyczny. Tu chodzi o ego, o władzę, o chęć posiadania bezpieczeństwa związku i jednoczesnego gonienia za dreszczykiem nowości. A najgorsze jest to, że osoby zdradzające nie mają wyrzutów sumienia z powodu zdrady. Czują je dopiero, kiedy zostaną przyłapane. Ale gdyby naprawdę cię cenili, nigdy nie postawiliby siebie, ani ciebie, w takiej sytuacji. Jeśli to do ciebie trafia, obserwuj po więcej.